Odejście mistrza, część druga. Szogunowie przemijali, a jako daimyo służyłem pokornie im oraz narodowi Tao. Byłem powszechnie lubiany i uznawany za dobrego samuraja. Pewnego razu wraz z samurajem Hasasinem spisaliśmy nowe prawo KurKor, które do dziś obowiązuje, oczywiście z pewnymi zmianami. Dzień po ogłoszeniu tego prawa nowym szogunem obraliśmy obecnie nam władającego Trokpola. Od tego czasu KurKor zaczęło przeżywać rozkwit i urosło do rangi mocarstwa. Powoli zaczynała spadać kurtyna izolacjonizmu. Po kilkudziesięciu latach zamknięcia bram dla obcokrajowców, KurKor powoli zaczynał przyjmować zagranicznych kupców i mimo iż daleko było nam do metropolii handlowej, to ludzie żyli w dostatku. Nadszedł czas, że KurKor zaczął potrzebować prawdziwych wojowników wiary. Ogromne stepy Liuki były gotowe do stawienia pałaców. Namówiłem szoguna, aby pieniądze ze sprzedawanych ziemi wstawiał dworki dla zasłużonych samurajów. Czułem, że mój czas jako daimyo się kończy i że pora, aby nowi ludzie zdobywali doświadczenie. Pewnej nocy, gdy popijałem sakę w swojej komnacie, a szogun wezwał mnie do siebie i podarował mi nadanie ziemskie wraz z pałacem. Jako pełnoprawny szlachcic wraz z własną posiadłością mogłem już walczyć za wiarę Tao i po paru dniach w świątyni nastąpiło moje pasowanie na pierwszego w historii KurKor wojownika wiary Wushu. Tego właśnie dnia spotkałem ciebie, u bram świątyni. Bandyci byli mi dobrze znani. Wyciągnąłem miecz i ruszyłem na nich, pozbawiając obu życia po krótkiej walce. Po raz kolejny zachwiałem swoją wewnętrzną harmonię Tao i zacząłem wątpić w prawidłowość mojej nowej drogi życiowej. Po raz kolejny lampa zgasła. Zaczęło brakować nafty. Mnich wlał jej resztki z pojemnika stojącego nieopodal i zapalił ją. Ruszyłem za lodowiec, marząc o chwale, bogactwie i sile, pragnąc walczyć za wiarę i nawracać ludzi na Tao. Dopiero teraz zrozumiałem, że w ten sposób nie mogłem zrobić niczego, albowiem każdy musi sam odnaleźć swoją harmonię Tao, a ja siłą nic nie zdziałam. Po kilku latach wróciłem do KurKor i moim oczom ukazał się widok straszny. Do tej pory moje oczy zalane były pychą i nie chciałem widzieć zła tutaj panoszącego się. Ludzie głodowali, młodzi wojownicy nie mający możliwości wzbogacania się napadali na innych, stając się bandytami. Idąc do swojej posiadłości, zobaczyłem ogromny kontrast. Szlachcice żyli w dostatku, pili sakę, śpiewali i tańczyli, zapominając o biednych. To doświadczenie zmieniło mnie ostatecznie. Postanowiłem rozdać swój majątek, oddać uzbrojenie oraz pałac. Przybrałem szaty mnicha i od paru lat czekam na ciebie w tej pustelni.
Kolejny podmuch wiatru otworzył drzwi, które odbiły się od stojącej obok szafy i same zamknęły. Lampa zgasła. Mnich jednak nie wstał, by ją zapalić. Ta lampa symbolizuje mnie, a ogień to zaburzenie między yin i yang. Teraz, gdy przekazałem już wszystko, co posiadam, mogę spokojnie odejść. Byłem zbyt zmęczony, aby odpowiedzieć. Moje powieki były niczym ołów. Wiedziałem, co chciał mi przekazać mnich. Jednak zmęczenie było tak silne, że natychmiast zasnąłem. Węgle żarzyły się słabo. Słyszałem, jak gasną z sykiem. Na zewnątrz wiatr trochę ucichł. Z dachu kapała woda. Obudziło mnie zimno. Do szałasu przenikło blade światło świtu. Wstałem. Byłem sam. Wędrowny kij mnicha zniknął. Zrozumiałem, że już więcej go nie zobaczę. Z żalem założyłem swój strój i wyszedłem z szałasu. Ruszyłem jednak na południe w kierunku samotnej pagody. Moje marzenia o sławie i bogactwie minęły. Postanowiłem odnaleźć własne Wu Wei i harmonię Tao, oddając swoje życie medytacji oraz drodze kapłańskiej, aby pamięć o mistrzu Li Mu Bai, zwanego Szogunem Wielkim, nie przepadła.